I could lift you up. I could show you what you wanna see and take you where you wanna be. You could be my luck. Even if the sky is falling down, I know that we'll be safe and sound. We're safe and sound.
Witam! Z tej strony Nero, a to jest kolejny odcinek naszej serii. O, oh, god damn it. Um, gry mojego dzieciństwa. Fuck yeah! W dzisiejszym odcinku mamy starą, dobrą, już wam znaną zresztą grę Ace of Spades. Oczywiście wersję beta, którą grałem, a grałem. Tak, ludziska, jesteśmy zielonymi. O, shit, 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 mogę się mieć na niebieskiego? E, nie to. Wolę niebieskich. O, o, zmieniłem się chyba. Jej! Teraz musimy tylko poczekać. W razie czego jestem na serwerze w stylu Counter Strike'a, czyli muszą się drużyny wybić nawzajem. Co, popatrzę na kogoś innego. Smith, Schmidt. Okej. Niech to się skończy. O, pięknie. Jeszcze dwóch graczy zielonych. Okej. Tak więc jestem niebieski. Tak. Dobra. Dajcie mi chwilę, teraz zrobię malutką przerwę. Dobra, ludziska, już jestem. Miałem troszeczkę malutkie problemy z audio, jak słyszeliście przed chwilą, bo nie było mnie w ogóle w sumie słychać. Przeważała strasznie głośność e, gry niż mojego głosu. W tej chwili już powinno być bardzo dobrze. E, tak. Nie wiem zbytnio, co się w tej chwili dzieje. Wiem, że byłem zabijany milion, milion razy. Kurwa, boję się. O shit. Chodź tu, kurwo. Fuck. Shit! Po mnie! Ja pierdzielę. Dobra. Oj, oj, oj. Ace of Spades. Gra, którą bardzo dobrze wspominam, naprawdę. To jest połączenie w sumie C S a z Minecraftem. C S, no bo oczywiście się strzela, mamy granaty i tak dalej. I T D, I T P. No i Minecraft oczywiście możemy kopać różne rzeczy, budować różne rzeczy, co bardzo się przydaje w takich strzelankach. Tak. Zobaczmy, jak tutaj ktoś inny sobie radzi. Jebany kamper z dachu z shotgunem. <laughs> Good plan. Good job, motherfucker.
Dobra. <laughs> Fajnie leżą. Ci jeszcze fajniej. O, strzelają ktoś tutaj. O, dobra. Let's go to the chopper. I... Dobra, idę, idę za większością w sumie. Trzy, dwa, jeden, puśćcie nas. M, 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 te tam poszło więcej. Kurde, nie. Dobra, idę za wami, panowie. Zaraz tak ponownie poszczylą. Czemu? Bo nie jestem dobry w takie, w, ta, w takie mapki z takimi modami C S-owymi. Idę za wami, panowie. <laughs> Jebać system. Idę za, idę za moimi znajomymi z, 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 z teamu. Boom. Też puszcza granat. Jebany. Schował się chyba. No okej. Tam na dół w ogóle się opłaca iść? Ue, spoko, okej. Pogram gdzieś może z pięć minut i się to... i w sumie będę oceniał grę już. Może w tej chwili, jak oni sobie pójdą, w tej chwili opiszę, co tutaj jest. Mamy łopatę, którą oczywiście możemy coś kopać, gdybyśmy byli na mapie, w której można coś kopać. Można kopać różne tunele. Tak kopiemy normalnie pojedynczą kratkę, a tak kopiemy na trzy. No ale niestety nie mogę tego wam w tej chwili pokazać. Tak możemy budować klocki, możemy też zmieniać kolorki, jak widać. Możemy budować jakieś fajne budowle. No mamy oczywiście ee, takie właśnie, kurde, nie, nie mogę nic mówić w tej chwili. Mamy oczywiście taką, kurwa, rifla, nie umiem to nazwać po polsku, nie wiem czemu. Mamy S M G, tak ono wygląda, to drugie, dzięki czemu strzelamy tak, jakbyśmy strzelali, nie wiem, z pistoletu, coś w tym rodzaju, tak szybko. No i shotgun. Tak, no i mamy jeszcze oczywiście granat. I to w sumie wszystko. Więc w tej chwili sobie pogra-, pogram, e, trochę. Tak jak mówiłem, przez dziesięć minut choćby. I będziemy kończyć. Fuck, gdzie ja żem doszedł? Może uda mi się kogoś zabić, chociaż śmiem wątpić. Zawsze byłem, nie wiem czemu, lepszy w Ace of Spades niż w C S A. W C S A zawsze mi się trudniej grało.
Cicho jak w kościele, łóżko se pościelę. Wow. <laughs> Serio cicho jest. Zawsze mnie wkurzało na przykład, to jest właśnie minus Ace of Spades bety, że, je, że nie można zobaczyć, kto nie żyje, a kto żyje. W takich C S-owych właśnie modach zawsze to wkurza. Fuck. O, żyje. Wow. Zajebiście po prostu. Ale zawsze w tych, w nowszych, e, znaczy w nowszej edycji jeden zero gry, już to zostało naprawione i, i piszę ogólnie seriously <laughs> i piszę po prostu ogólnie, e, kto żyje, a kto nie. O, tam, tutaj jak macie czat, możecie zobaczyć ogólnie, ile zostało w tej chwili graczy. Od zielonych został jeden i od niebieskich został jeden. A widzicie, niebieski się nie rusza nasz, zielony gdzieś tam popylił na górę. Napiszę sobie na przykład YOLO. Pys. YOLO! Gdzie jest ten zielony? Szkoda, że też nie można patrzeć na przykład na zielonych, tylko na niebieskich zawsze trzeba. A może nie ma, nie wiem, jakiegoś... O luju, serio? Obydwoje stoją i się patrzą. <laughs> Dlaczego? Sierra, ogarnij dupę. Dobra, wiecie co, to nie będzie naprawdę za długi e, odcinek z wolnego, e, z wolnego grania. Kurde, co ja dzisiaj mam e, z mm, gier, dzie- gier z dzieciństwa, tak więc będę w tej chwili już oceniał grę. Tak jak mówiłem, plusy to są to, że naprawdę gra jest super łatwa. Ogólnie gra jest łatwa, mo-, e, można fajnie w nią sobie zagrać. Jest to połączenie Minecrafta z C S-em, co jest jeszcze lepsze dla strzelanki. E, to minusem jest na pewno to, że jest mało broni. Są tylko trzy bronie do wybrania, nie licząc oczywiście łopaty i granatów. Mm, tak. Minusem na pewno też będzie to, że nie ma właśnie pokazane, kto nie żyje, a kto żyje, co na przykład w takich mapach jak ta, wraz z takim modem C S-owym, to jest naprawdę straszny, stra-, strasznie wielki minus. Mm, plusem jest też to, że jest wiele modów. Jest mod na przykład zombie, jest zwykły mod, jest zdobywanie teczki, jak już kiedyś mówiłem, headshot! E, tak. Jest czat, można na przykład kogoś kikować, na przykład możemy zrobić tak, napisać kogoś nick, powiedzmy, na przykład, że chciałem skikować samego siebie i powiedzmy, że nie wiem, griefing na przykład. To można na przykład kogoś skikować, znaczy p-, podać tak jakby, mm, Takie jakby um, informacje, że chcemy to kogoś skikować, a jak na przykład ktoś się zgadza, pisze y, a ten, kto się nie zgadza, po prostu nic nie pisze. O, tak powiem. Może zejdę sobie tam. Czemu? Bo mogę. A, bo to jest baza zielonych. Chyba że tak. E, tak. Super. E, minusy ogólnie, tak jak mówiłem, są takie, że właśnie mało broni jest. Nie widać właśnie jak, jak ktoś jest zabity. Mm. W sumie minusów wię-, większych nie widzę, bo gra jest naprawdę solidna, nawet jak na betę. Gra się w nią bardzo super. E, Plusem również jest to, to też zależy. Dla mnie plusem jest to, że jest łatwiejsze od C S, dla niektórych może być to właśnie minusem, ponieważ mogą lubić, e, właśnie trudniejsze gry. Ale dla mnie jest to plusem. <laughs> Zależy, zależy po prostu. Tak. W tej chwili ocena. Według mnie gra Ace of Spades Beta zasługuje ze spokojem na ocenę... No... Wiecie co, że zaszalejemy dziewięć na dziesięć. Jest to gra prawie doskonała. Można budować, można strzelać, jest zajebiście. Tak, dziewięć na dziesięć. Mi się wydaje, że to jest bardzo dobra... Fuck, już go prawie miałem. Że to jest bardzo dobra ocena dla tej gry. Mm, tak. Dlaczego? Bo w tej chwili Ace of Spades Beta nie jest dostępny na oryginalnej stronie ace of spades kropka com. W tej chwili e, panowie odtworzyli tą grę i jakby ktoś chciał sobie ściągnąć tą grę, proszę wejść na stronę w w w kropka build and shoot kropka com, tam wszystko znajdziecie. Tak więc, jak już mówiłem, dziewięć na dziesięć. Dziękuję za oglądanie e, dzisiejszego odcinka z, e, gry, gra, kurde, z gier moich dzieciństwa. Dziękuję za oglądanie jeszcze raz i na razie, do zobaczenia. See ya!
And I learned finesse to put no one above me. And I learned finesse to put no one above me. I said I can't take it. I know I'm gonna make it. I know I'm not normal, but I gotta fake it. I swear I'm not cocky. I am just confident that when I step on the stage, I am dominant and now I'm begging. Begging, begging, begging you. Put your loving hand out, baby.